Witam Was bardzo serdecznie, moje drogie byki. Witam Was na czytaniu tygodniowym na okres od piętnastego do dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Moje drogie byki, nim przejdę do astrowstępu, chciałabym tylko przypomnieć, że to, co zostanie Wam tutaj zaprezentowane dzisiaj w tym filmie, to jest odczyt ogólny. Odczyt ogólny może, ale nie musi z Wami rezonować. Może rezonować w części, całości albo zupełnie nie rezonować. Może zarezonować już na początku tygodnia, może pod koniec, a może też rezonować dopiero w przyszłym tygodniu. Przesunięcie w czasie, moi drodzy, to jest naturalne prawo energii. Na odczycie ogólnym staramy się uchwycić główną, ogólną, wiodącą energię dla danego znaku zodiaku w określonym odcinku czasowym za pomocą takich narzędzi jak na przykład karty tarota i astrologia. To, w jaki sposób, w jakim czasie i z jaką intensywnością taka energia się zamanifestuje w Waszym życiu i czy w ogóle się zamanifestuje, zależy od Waszych indywidualnych układów planetarnych. Odczyt ogólny nie jest odczytem indywidualnym, prywatnym. Odczyt ogólny nie musi rezonować z osobami, którymi jesteście zainteresowani. Proszę pamiętać, że ważnych życiowych decyzji nie podejmujemy pod wpływem czytania ogólnego. Jeśli macie takowe decyzje do podjęcia i potrzebujecie wsparcia, warto korzystać z czytań indywidualnych. Jeśli podobają Wam się moje czytania, kontakt do mnie w sprawie czytań znajdziecie na dole w opisie każdego filmiku. Najlepiej kontaktować się ze mną za pomocą Messenger, S M S bądź telefonicznie. Moje drogie byki, a ja teraz za chwileczkę przechodzę już do astrowstępu, który jest tutaj dedykowany już specjalnie pod kątem osób urodzonych właśnie w Waszym znaku. Byki moje drogie, po pierwsze Słońce przebywa do osiemnastego lutego w Wodniku. To działa na Was bardzo też stymulująco. W Wodniku jest też całe zatrzęsienie różnych planet. Mieliśmy w ubiegłym tygodniu nów w znaku Wodnika. Działo się tam naprawdę się bardzo dużo działo, moi drodzy, i to właśnie działa na Was bardzo, bardzo stymulująco, więc warto wykorzystać ten czas na budowanie kariery, dlatego że w tym tygodniu osiemnastego lutego Słoneczko zmieni swój znak i wkroczy do znaku Ryb, a to spowoduje, że będziecie troszeczkę takie bardziej uduchowione, może troszkę bardziej rozleniwione, może takie bardziej przyciągające wszystko w czasie, a zatem warto tutaj wykorzystać ten moment, dopóki Słońce jest w tym tygodniu jeszcze w znaku Wodnika. No to jest taki moment właśnie bardzo dużego zastrzyku energetycznego dla Was. Moi drodzy, w tym tygodniu jeszcze nadal jesteście pod wpływem kwadratury, kwadratury Saturna, moi drodzy, w Wodniku. To jest kwadratura Saturna do Urana i ona się zaczęła dwunastego, tak, czyli w ubiegłym tygodniu, ale będzie przez cały ten tydzień.
do samego końca miała na Was wpływ i oczywiście będzie też miała wpływ na wszystkich ludzi i można powiedzieć na cały świat, wszechświat. Moi drodzy, to jest taki moment, kiedy w Waszym życiu może zaistnieć coś, co otworzy Wam szansę do uwolnienia się od jakichś ograniczeń, do uwolnienia się od wszystkiego, co dotychczas Was hamowało, co hamowało Wasz rozwój, tutaj Dada chodzi, pod warunkiem, że zaakceptujecie nieuchronne zmiany, a wręcz, moi drodzy, nawet, że zaakceptujecie rewolucję. Mm. Moi drodzy, rewolucje tutaj mogą przyczynić się, że będą Was pozbawiały przyzwyczajeń, nawyków, które wcześniej gdzieś tam może w Waszym życiu się pojawiły. Bykom jest dosyć trudno zmieniać nawyki i przyzwyczajenia. One są troszeczkę w tym podobne do raków. No więc ja wiem, że to naprawdę, słuchajcie, może być bardzo rewolucyjne. E, o, widzicie, no, usłyszał, że ktoś tam jakieś jedzenie może szykować i on już, już sobie poszedł. Tak, on jest fanem jedzenia. E, <laughs> moi drodzy, no i cóż, no to rewolucja, rewolucja. No, możecie, możecie tutaj naprawdę, mm, naprawdę mieć u siebie taką energię, która wręcz będzie przypominała normalnie takie demonstracje, dosłownie takie demonstracje. Są byki, które mogą się tutaj naprawdę bardzo buntować, mogą się buntować przeciwko pracodawcom, mogą się przeciwko normom, przeciwko władzy, no naprawdę, naprawdę i w ogóle przeciwko też takim osobom, które uzurpują sobie jakieś prawo do decydowania o Was w Waszej ocenie. A więc słuchajcie, naprawdę czas bardzo dynamiczny, gorący. E, moi drodzy, kiedy słoneczko wkroczy w tym tygodniu już do znaku ryb, Wy troszeczkę, tak jak powiedziałam, tutaj wyhamujecie, spowolnicie rytm, staniecie się bardziej uduchowione, spokojniejsze, może nawet troszeczkę bardziej leniwe. A więc, tak jak powiedziałam, warto ten czas, który tutaj macie i kiedy jesteście pod wpływem tej kwadratury, moi drodzy, wykorzystać, wykorzystać ten czas na naprawdę prawdziwe rewolucje, tym bardziej, że to dotyczy praktycznie wszystkich, więc u każdego taka jakaś rewolucja będzie, moi drodzy, i ona też na zewnątrz będzie dookoła nas. Dobrze, moje drogie byki, ja już tutaj jestem po astrowstępie, myślę, że aurę tego nieba, tego tygodniowego Wam tutaj przybliżyłam. Poprosimy teraz karty dla rezonujących ze mną byków, rezonujące ze mną byki na nadchodzący tydzień, rezonujące ze mną byki na nadchodzący tydzień, piętnastego dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse, zagrożenia. Pod spodem talii tarota macie kartę Królowej Mieczy. To jest tło do naszych czytań. Klucz. No, zaraz zobaczymy. Poprosimy teraz karty dla rezonujących, sama karta wypadła, ale za wcześnie. Poprosimy karty dla rezonujących ze mną byków. Rezonujące ze mną byki na nadchodzący tydzień. Rezonujące ze mną byki na nadchodzący tydzień. piętnastego dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Energia uzupełniająca, dointerpretowywująca. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. A pod spodem mamy kartę oficera. No więc zobaczcie, tu znowu takie właśnie jakaś, może jakieś przedstawicielstwo władzy, albo może ktoś, kto tak bardzo podchodzi do swoich obowiązków, że aż jest bardzo upierdliwy. Może być nawet władczy. No, no, no. No, no, no. No, no, no. Słuchajcie. Słuchajcie, byki moje. E, tutaj e, asa mieczy wylosowałam jako tło z kolei dla, dla baranów. E, myślę, że to może być takie tło już może dla większości tutaj e, znaków, które będę czytała. No, e, możecie sobie tam zobaczyć, dosłuchać. E, Słuchajcie, moi drodzy, ogólna aura tego tygodnia, karta szóstki e, buław i karta duchownego. Więc przede wszystkim e, karta szóstki buław mówi o tym, że e, raz, że możecie tutaj liczyć na jakieś dobre wiadomości, dobre wieści, e, dobre informacje, pod warunkiem, że no, moi drodzy, zrobicie rachunek sumienia. Możecie tutaj liczyć na sukces, możecie liczyć na dobre wieści, tak jak powiedziałam, dobre informacje. Warunkiem jest tego przede wszystkim zrobienie rachunku sumienia, e, sprawdzenie, czy ja przypadkiem gdzieś nie zawiniłem, nie zawiniłam. To jest taki właśnie moment, w którym będziecie analizować różne rzeczy. E, Słuchajcie, też jakiś czas takiej troszeczkę samotności, troszeczkę takiego oddalenia, wyciszenia, zrobienia dwa czy trzy kroki w tył. Jest tutaj bardzo ważny, słuchajcie, w ogóle istotny w tym tygodniu, jak tak ja to tutaj widzę. Karta też tutaj, <laughs> słuchajcie, karta duchownego też mówi o tym, że jakaś samotność, czy okres samotności jest bardzo pouczający, czy był dla Was bardzo pouczający, czy ten tydzień, gdzie będziecie może spędzały czas w jakiś sposób same w odosobnieniu, jest dla Was pouczający. Słuchajcie, karta szóstki buław mówi o tym, że po prostu miałyście też, czy macie okazję, macie możliwość skoncentrowania się na czymś, na jednym celu. Bo szóstka buław to jest, słuchajcie, też koncentrowanie energii na samym sobie. No tak bardzo często jest, jeżeli na przykład przeżywamy jakiś czas samotności, oddalenia, nie, mm, Nie wchodzimy na przykład ciągle w jakieś dziwne relacje czy coś takiego. Mamy wtedy naprawdę niesamowicie duży potencjał, koncentrujemy się na sobie i proszę zauważyć, że bardzo często na przykład takie osoby, które są same gdzieś tam, e, nawet celowo się izolują, koncentrują się właśnie na jakichś osiągnięciach zawodowych i tak dalej, tak? I coś, coś tam robią więcej dla siebie. No fakt jest faktem, że jeżeli masz więcej czasu dla samego siebie, no to możesz go w jakiś sposób lepszy dla siebie spożytkować. Słuchajcie, karta, karta tutaj mówi wyraźnie, wyraźnie o tym, że trzeba przeanalizować sprawy i sytuacje, w której jestem zaangażowany, zaangażowana, byłam, byłem, tak? E, trzeba tutaj naprawdę zrobić krok do tyłu, trzeba zrobić taki rachunek sumienia, postępować zgodnie z sumieniem własnym, zgodnie tutaj z jakimiś takimi właśnie przekonaniami. Karta szóstki była wtedy, mówi, że naprawdę możecie liczyć na sukces. E, moi drodzy, jako tło mamy tutaj kartę królowej, kartę królową mieczy. Słuchajcie, to są takie historie, że cóż, no musimy się od czegoś odciąć, e, zakończyć już jakiś żal, odżału, odżałowywujemy. Może taka właśnie sytuacja żalu i może taka sytuacja właśnie odosobnienia była ważna, była istotna, bo czasami tutaj wtedy łatwiej nam sobie uświadomić, czego chcemy, czego pragniemy, za czym tęsknimy lub za kim. To jest bardzo ważne. E, moi drodzy, Królowa Mieczy też mówi o tym, że po prostu przechodzimy do pewnych rzeczy na porządku dziennym, kończymy też jakiś żal, kończymy jakiś smutek, odcinamy się po prostu od czegoś. To jest bardzo ważne, słuchajcie, to jest też taka, taka, taki moment właśnie troszeczkę samotności, ale to już samotność z takimi bardzo, bym powiedziała, jakimiś emocjami, uczuciami, które trzeba w sobie poukładać. Z kolei karta oficera, słuchajcie, karta oficera tutaj jest bardzo ważna, bo ona mówi też o odpowiedzialności dużej. Odpowiedzialności za siebie, za swoje uczucia i też czasami o braniu odpowiedzialności za siebie. Zastanówcie się, moje byki, na ile wy jesteście odpowiedzialne za tą sytuację, yy, która wam się w tym tygodniu będzie tutaj rysować, będzie wam się tutaj klarować. Na ile wy jesteście sami za to odpowiedzialni. Co wy żeście sobie czasami tutaj sami zrobili, bo tak czasami jest, ktoś mówi tak, wszyscy, są często takie osoby, że oskarżają jakieś tam okoliczności zewnętrzne, ten mi winien, tamten mi winien, to mi winno, tamto mi winno, po prostu to jest na takiej zasadzie, że złej baletnicy tej przeszkadza rąbek u spódnicy. No ale rąbek nic nie jest winien, tak? Więc właśnie o to chodzi. Może czasami tutaj szukałyście jakiegoś rąbka, niekoniecznie widząc problematykę w sobie. Słuchajcie, tutaj też kwestia jest taka w tej karcie e, duchownego, że odizolowywujecie się od czegoś, kogoś, od jakiejś sytuacji. Może toksyczny to jest związek, może jakaś dziwna, niezdrowa współpraca, która nie bardzo Wam leżała emocjonalnie, nie bardzo Wam leżała w takim jakimś odczuciu moralnym, bym powiedziała. Nie bardzo Wam to po prostu leżało, to może było wbrew wam, Was samych, tak, wbrew sobie coś było robione. Więc tutaj właśnie widzę, słuchajcie, I sukces, tak? Tu jest sukces, że w końcu też no, dochodzicie do wniosku, możecie się z tego wyrwać. To jest sukces, tak? Więc dochodzicie do wniosku, że tak jest, a nie inaczej. No i wyrywacie się po prostu z tego. To jest możliwość właśnie, słuchajcie, moi drodzy, wyrwania się z tego. Karta szóstki buław mówi o tym, że jestem zwycięzcą, wyrywam się, koncentruję energię. No i faktycznie może to są te ograniczenia, o których mówiłam wcześniej w odczycie astro. Moi drodzy, jaką macie tutaj szansę? Hmm. Karta czwórki mieczy i karta wizyty. Słuchajcie, karta wizyty jest o tyle kartą ciekawą, ja sobie rozpocznę teraz tutaj interpretację dla Was od, o, troszeczkę od, od tego miejsca. Słuchajcie, karta wizyty jest o tyle ciekawą sprawą, że ona bardzo często pokazuje, a to na jakąś izolację, a to na, pokazuje na jakąś izolację od świata. Pokazuje, że ktoś się czasami izoluje z powodu na, na, nałogu, tak? Więc może, słuchajcie, szansą tutaj dla Was jest taka historia, że ktoś, ktoś, słuchajcie, no może jest taka historia, że jesteście tutaj w, w jakiejś dziwnej relacji, ktoś tam na przykład nadużywa alkoholu albo innych substancji i nagle, słuchajcie, następuje tutaj izolacja. Następuje izolacja tej osoby z powodu na przykład takiego nałogu, czy nawet się wyprowadza ta osoba, bo tutaj karta czwórki mieczy to też jest, słuchajcie, wyprowadzka, izolacja, to jest czasami pobyt w sanatorium. A więc słuchajcie, szansą jest tutaj wielka izolacja. Może też otwiera się droga i możliwość na taką izolację. Jeżeli ktoś miał na przykład jakieś problemy z jakimś nałogiem, ta osoba gdzieś po prostu, słuchajcie, tutaj izolacja, tak jak najbardziej, tu może z bólem serca ktoś gdzieś coś kogoś zgłasza, ale daje Wam to pewne możliwości. Daje Wam to możliwość rozwiązania pewnych spraw, postawienia sprawy jasno. Postawienia sprawy jasno i oddzielenia emocji od, słuchajcie, od, od, od rozumu i zadziałania rozumem, tak? Daje Wam to tutaj pewne możliwości. Karta czwórki mieczy, słuchajcie, i karta, karta wizyty to są dosyć, bym powiedziała nawet momentami bardzo podobne karty. Więc wielką szansą jest naprawdę, słuchajcie, też być może otwierająca Wam się tutaj możliwość izolacji. E, możliwość tego, że po prostu na chwilę się zastanowicie, wy, wy po prostu dacie taki krok do tyłu, zastanowicie się chwila, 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 zaraz, zaraz. Właśnie, ta izolacja mi tutaj była potrzebna, tak? Może mi to było tutaj potrzebne. Dobrze, że na przykład, nie wiem, byłem czy byłam w tej firmie, dobrze, że robiłem czy robiłam to, dlatego, że wiem już teraz naprawdę, czego nie chcę albo czego chcę, tak? I umiem pewne rzeczy docenić, umiem pewne rzeczy nawet sam w sobie czy e, sama w sobie uszanować. E, słuchajcie, to jest e, w szansie bardzo ciekawa historia. E, też, słuchajcie, macie możliwość, e, są tutaj niektóre byki, przed którymi się właśnie otwiera, słuchajcie, szansa, możliwość wyprowadzki. Wyprowadzki z jakiejś na przykład relacji, e, czy w jak, z jakiegoś miejsca, e, gdzie, słuchajcie, to już naprawdę było niezdrowe, to wszystko było chore, to wszystko było na zasadzie błe. E, takiego, mm, tu, tu nawet po prostu nie było żadnego wyjścia, żadnej możliwości.
ruchu. Moi drodzy, i w szansie jeszcze też tutaj widzę jakąś terapię, naprawdę jakąś terapię. Czy dla Was osobistą, tak? No być może nawet jeszcze tutaj niektóre byki mogą podejmować jakąś terapię partnerską, albo są w trakcie terapii, albo tutaj właśnie izolacja z powodu czyjejś terapii otwiera jakieś możliwości. Terapia, tak? Słuchajcie, poza tym może czyjś wyjazd, czyjeś oddalenie się, czy czyjeś wycofanie. Otwiera Wam tutaj możliwości wyjścia z jakiejś dziwnej sytuacji, znalezienia rozwiązania krok po kroku. Tak? Także słuchajcie, bardzo ciekawy tydzień, naprawdę bardzo ciekawy tydzień. Ja widzę, że tutaj wręcz jakby byki miały możliwość wychodzenia z jakiejś dosłownie życiowej choroby. No, choroby. A choroba to jest, słuchajcie, różne to mogą być rzeczy, tak? Chory związek, chore coś tam jeszcze i tak dalej, tak? Chora praca. Czy macie możliwość wychodzenia z choroby? To jest szansa. Szansą też jest, jeżeli macie w pracy jakieś problemy, że właśnie gdzieś wasz wróg, słuchajcie, zostanie, nie wiem, odizolowany <laughs> od was w jakiś sposób. Dobra, moje drogie byki, co wy macie tutaj jako zagrożenie? Zagrożeniem jest tutaj karta Asa Mieczy i karta, słuchajcie, mm, ślubu. I teraz powiem tak, mm, słuchajcie, jeśli zależy Wam na czymś, jeśli zależy Wam na jakiejś y, relacji, czy współpracy, czy czymś szczególnym takim, a więc y, zróbcie tutaj to wszystko, co należałoby zrobić, zróbcie jakiś taki okres izolacji, być może udajcie się na jakąś terapię wspólnie albo sami, jeżeli Wam na tym zależy, bo jeżeli nie i mielibyście tutaj mm, jakieś takie, mm, bym powiedziała, mm, przesłanki ku temu, żeby coś tam kończyć, no to no nie, no to nie działajcie, nic nie róbcie, tak? Słuchajcie, moi drodzy, as mieczy i jako zagrożenie może mówić o tym, że może jeszcze będziecie próbowali okłamywać samych siebie. Możecie tutaj próbować okłamywać na przykład jeszcze tą drugą stronę, tak? Z powodu strachu może przed czymś, jakimś tutaj, że może, nie wiem, jakieś histerie, może ktoś was szantażować emocjonalnie, więc tu możecie mieć takie, takie po prostu, moi drodzy, zagrożenie. No cóż, może też uważajcie też, o właśnie, na jakieś szantaże takie emocjonalne, że ktoś, nie wiem, będzie was tutaj szantażował, że e, <clears throat> chory jest, chory będzie, do szpitala pójdzie, albo coś tam, albo coś się stanie i tak dalej, i tak dalej, tak? Więc to jest takie, słuchajcie, zagrożenie. Ktoś, kto jest bardzo jakoś emocjonalnie zaangażowany być może w kontakt z wami, być może to wy sami jesteście tutaj bardzo zaangażowani, słuchajcie, i no, kwestia jest tego typu, że jeżeli będziecie nadmiernie się tutaj jeszcze ciągle gdzieś tam angażować, słuchajcie, naprawdę nadmiernie się angażować, nie chcecie usłuchać, że ktoś na przykład nie chce kontaktu, nie chce komunikacji, to możecie mieć tutaj jakieś dosyć poważne problemy, tak? Nawet łącznie z problemami prawnymi, więc to jest takie zagrożenie.
A więc proszę, moje drogie byki, abyście w tym tygodniu były przede wszystkim szczere w stosunku do siebie, co do swoich uczuć i do emocji i również po prostu szczere co do sytuacji. No bo bardzo często jest tak, że po prostu ktoś nie chce już z nami być, a druga osoba tam się gdzieś upiera, wręcz, wręcz, wręcz z uporem maniaka. Więc tutaj, słuchajcie, tak naprawdę zaprzestanie może być takim wybawieniem, tak? Izolacja, odejście od czegoś, nawet przyznanie się, że mam problem, może być tutaj wybawieniem. Jeżeli są takie byki tutaj, które mnie słuchają, które mają po prostu taki problem. Jeżeli ten problem dotyczy na przykład partnera, tak, czy, czy, czy byłego partnera, który gdzieś tutaj szaleje, no więc słuchajcie, róbcie wszystko tak, żeby było dobrze, różnie, różne rzeczy róbcie zgodnie z literą prawa, no bo ta osoba w jakiś sposób może chcieć Wam tutaj zaszkodzić, chcieć Wam tutaj dokuczyć. E, moi drodzy, no cóż, no, to jest zagrożenie. Jeżeli to jest zagrożenie, to też tutaj takowe zagrożenie widzę, ale dla Was się ono może momentami tutaj okazać zbawienne, że pewnego rodzaju właśnie współpracę i pewnego rodzaju, słuchajcie, relacje i współpracę zawodowe, gdzie tutaj nie do końca była prawda, nie było uczciwości, gdzie może jedna strona była za bardzo zaangażowana, druga wcale, ktoś kimś manipulował, to się w tym tygodniu zakończa. I nawet to zagrożenie może być gdzieś tutaj dla Was szansą. <coughs> Bądźcie odpowiedzialni za to, co się dzieje w Waszym życiu. Wszystkiego dobrego, moje byki, i zapraszam.